Dzisiejszy odcinek nagrywamy dla Was pod koniec naszego tygodniowego pobytu na wyspie, którą zjeździliśmy wzdłuż i wszerz. W związku z tym przygotowaliśmy dla Was krótki przewodnik, w którym pokażemy Wam 5 miejsc wartych zobaczenia podczas motocyklowego wypadu na Gran Canarię. Zaczynamy! Dobrą bazą wypadową do zwiedzenia Gran Canarii jest największe miasto i zarazem stolica wyspy, czyli Las Palmas. Zamieszkałe jest przez 400 tysięcy osób, co stanowi prawie połowę wszystkich mieszkańców wyspy. Oferuje ogromną bazę noclegową i to tutaj znajdziecie największe wypożyczalnie motocykli. Gran Canaria przez wielu uznawana jest za najpiękniejszą i najbardziej zróżnicowaną spośród wszystkich wysp archipelagu. Jednak to, co najważniejsze dla nas motocyklistów, to znajdujące się tutaj piękne, kręte i zadbane asfaltowe drogi prowadzące przez spektakularne krajobrazy. Wyspa nie jest ogromna, a przejechanie jej wokół zajmuje około 4 godzin. Będąc na południu warto odwiedzić znajdujące się w miejscowości Maspalomas, zajmujące około 400 hektarów powierzchni wydmy. Wbrew pozorom złocisty piasek nie został przywiany z Sahary. Czekaj, bo pani ci patrzy teraz <laughs> mordą w ekran za tobą, odwróć. <laughs> Wbrew pozorom złocisty piasek nie został przywiany z Sahary, a powstał z naniesionego przez morze wapiennego piasku, korali i muszli. Najwyższe z wydm osiągają wysokość nawet do 20 metrów, a część spośród tego gigantycznego obszaru dostępna jest dla turystów. Możecie w związku z tym, tak jak ja, zaparkować moto w pobliżu, ściągnąć buty motocyklowe i podczas spaceru po wydmach przez moment poczuć się jak na pustyni.
3, 2, 1.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nie sposób nie zatrzymać się przy Fuente de los Azulejos.
Puente de los Azulejos.
Sam kolor skał robi wrażenie, jednak kiedy wybierzecie się w to miejsce po ulewnych deszczach, będziecie mieli okazję także podziwiać naturalne baseny i wodospady. W teorii skała jak skała, jednak w praktyce punkt, dzięki któremu wasza trasa zostanie wzbogacona o klimatyczny przystanek. I zobaczymy, czy starczy. Stary, nie wiem, co to jest, nie? Bierzemy chicle? Kupuję póki co to. Zostawiam was jeszcze chwilę z tym widokiem i lecimy dalej.
Przy okazji pamiętajcie o naszej wyjątkowej usłudze Odbierz w sklepie. Możecie za darmo zamówić dowolny produkt do przymiarki w sklepie stacjonarnym i dopiero na miejscu zdecydujecie, za co płacicie. Resztę zostawiacie bez żadnych konsekwencji.
Po drodze warto udać się na punkt widokowy Mirador del Balcón, z którego przy dobrych warunkach pogodowych będziecie mieli okazję zobaczyć sąsiednią Teneryfę. Zresztą punkty widokowe to obowiązkowe pozycje do odhaczenia na liście. Te oficjalne oznaczone na mapie oraz najzwyklejsze pobocza, które co jakiś czas przytrafiają się na górskich pętlach. Na zachód lub wschód dla rannych ptaszków warto udać się na najwyższy szczyt Gran Canarii, czyli Pico de las Nieves. Widok słońca ponad chmurami naprawdę zachwyca.
Uważajcie na duże amplitudy temperatur pomiędzy miejscowościami znajdującymi się na dole a wysokimi szczytami górskimi. Największa różnica, którą zarejestrowaliśmy podczas wyjazdu, to 21 stopni na dole i tylko 8 stopni Celsjusza na górze, czyli 13 stopni różnicy. Warto zabezpieczyć się w odzież motocyklową, która ma podpinki i regulowaną wentylację. Hope so. O ale tu będzie! Oj, ten zachód, kurwa! Ależ to! Zajebiście, że my przez przypadek tu trafiliśmy na Golden Hour, na tą trasę, stary, to jest hit. A najbardziej spektakularna jest GC200 biegnąca wzdłuż zachodniego wybrzeża. Widok oceanu i szczytów górskich jednocześnie naprawdę powala. Osobiście przejazd tą drogą zaliczam do najpiękniejszych wydarzeń w moim życiu. Wow! Jeśli mielibyście ochotę przeżyć to, co my, koniecznie zajrzyjcie do ostatniego odcinka, w którym opowiadam o tym, jak zorganizować taki wyjazd samodzielnie i ile to wszystko kosztuje. A tymczasem byle do wiosny. Trzymajcie się, cześć! I pamiętajcie o subskrypcji kanału.